Hotel Kaila Beach to idealne miejsce na wakacje w Turcji. Położony na słonecznej Riwierze Tureckiej, ten pięciogwiazdkowy kurort oferuje wszystko, czego potrzeba do prawdziwego wypoczynku. Już od pierwszego dnia można poczuć się tu wyjątkowo. Uśmiechnięta obsługa wita gości z serdecznością, a wnętrza hotelu zachwycają nowoczesnym, ale przytulnym stylem. Wszystko zostało przygotowane z myślą o komforcie i relaksie. Plaża to prawdziwa perła Kaila Beach. Szeroka, piaszczysta, z leżakami i parasolami, idealna na leniwe dni przy morzu. Woda jest czysta, ciepła i zaprasza do kąpieli. Dla miłośników sportów wodnych również nie zabraknie atrakcji, można wypożyczyć sprzęt i spróbować swoich sił na skuterach wodnych czy w paddleboardingu. Blisko plaży znajduje się bar, gdzie przez cały dzień serwowane są napoje i przekąski, idealne na szybkie ochłodzenie w upalne popołudnie. Na terenie hotelu znajduje się kilka dużych basenów. Część z nich przeznaczona jest dla dorosłych, idealne do pływania i relaksu, inne natomiast to strefy rodzinne i dziecięce, pełne zjeżdżalni i wodnych atrakcji. Woda jest czysta i regularnie kontrolowana, a ratownicy czuwają nad bezpieczeństwem gości. Dla rodzin z dziećmi przygotowano również miniklub z animacjami, zabawami i opieką wykwalifikowanego personelu. Dzieci mogą tam spędzać całe godziny na grach, malowaniu czy zajęciach ruchowych, dając rodzicom chwilę wytchnienia. Wieczorami hotel zamienia się w miejsce rozrywki i dobrej zabawy. Organizowane są animacje, pokazy, koncerty na żywo, a także tematyczne imprezy przy basenie. Każdy wieczór to nowa przygoda. Jednego dnia można tańczyć przy rytmach latino, a kolejnego oglądać pokaz ognia czy kabaret. To świetna okazja do poznania innych turystów i spędzenia miło czasu po dniu pełnym słońca. Osoby, które nie chcą przerywać aktywności fizycznej na wakacjach, również znajdą coś dla siebie. Hotelowa siłownia jest dobrze wyposażona, klimatyzowana i dostępna niemal przez cały dzień. Można tam ćwiczyć cardio, siłę lub rozciąganie. Czasami organizowane są też zajęcia grupowe, jak joga czy aerobik w wodzie. Kaila Beach zachwyca także swoją kuchnią. Na terenie obiektu działa kilka restauracji, w tym restauracja główna z daniami w formie bufetu oraz restauracje tematyczne włoska, turecka i rybna. Wszystko przygotowywane jest z świeżych składników, a wybór potraw jest ogromny. Każdy znajdzie coś dla siebie, zarówno miłośnicy kuchni międzynarodowej, jak i osoby szukające lokalnych smaków. Do tego dochodzą liczne bary, gdzie serwowane są napoje zarówno bezalkoholowe, jak i alkoholowe, w tym lokalne wina, piwo i kolorowe koktajle.
Pyszne jedzenie to ogromny atut hotelu. Goście mogą korzystać z posiłków, przekąsek i napojów niemal przez całą dobę, bez konieczności dodatkowego płacenia. To sprawia, że można naprawdę się zrelaksować i nie martwić o codzienne wydatki. Śniadania, obiady, kolacje, desery, lody, kawa, herbata, drinki – wszystko wliczone w cenę pobytu. Obsługa dba o to, by niczego nie brakowało, a dania były zawsze świeże i smaczne. Pokoje w Kaila Beach są przestronne, czyste i wygodne. Każdy ma balkon, klimatyzację, telewizor i sejf. Niektóre oferują widok na morze, inne na góry lub ogród. Codziennie są sprzątane, a ręczniki i pościel wymieniane są regularnie. W łazienkach znajdują się wszystkie niezbędne udogodnienia, a w recepcji można poprosić o dodatkowe wyposażenie, jeśli czegoś brakuje. Hotel znajduje się w dogodnej lokalizacji blisko centrum Alanii, gdzie można zrobić zakupy, odwiedzić lokalne bazary, wybrać się do kawiarni czy klubu. Dojazd z hotelu do miasta jest łatwy, można zamówić taksówkę lub skorzystać z transportu publicznego. Okolica jest bezpieczna, pełna zieleni i przyjazna turystom. Kaila Beach to miejsce, które spełnia oczekiwania zarówno rodzin z dziećmi, jak i par czy grup znajomych. Wysoki standard obsługi, bogata oferta atrakcji, pyszne jedzenie i doskonała lokalizacja sprawiają, że wakacje w tym hotelu na długo zostają w pamięci. To idealny wybór dla tych, którzy chcą wypocząć w luksusowych warunkach, ale też dobrze się bawić i poznać uroki tureckiego wybrzeża. Warto przyjechać tu chociaż raz, by poczuć tę wyjątkową atmosferę i przekonać się, że wypoczynek może być naprawdę niezapomniany. Hotel Kaila Beach zaprasza wszystkich, którzy marzą o słońcu, morzu i wakacjach bez zmartwień. To miejsce, gdzie każdy dzień zaczyna się z uśmiechem i kończy w blasku zachodzącego słońca.